Jakie kurwa mi podkreślenie JK? Pijany czy niespełna rozumu?
Panie Van Pirsie, ale pan jest. Ja dziękuję serdecznie za donajciory, no ale jak pan jest duelowcem, no to nie wiem, czy pan ma tutaj prawo głosu na tym streamie, no. Dziękuję serdecznie, panie Van Pirsie. To tak jak jest taki mem, nie? Woman. Tak jakby to wpisać? Woman coffee mem. O, tak jak jest coś takiego, ten mem. O, to. <laughs> I tam jest woman. <laughs> No to powinno być tak. Duelowiec. <laughs> Opa. Czekaj, wyciszę. Duelowiec. <laughs> Jak ktoś tego mema kojarzy, to pozna, o co chodzi. Bo oryginalnie jest woman, nie?
Women.
<laughs> No to przerobić na duelowiec.
Women.
Duelowiec. A, cudowne. Najlepsze jest to, że kurwa sam jestem duelowcem, nie? Ostatnimi czasy. Chyba na każdym streamie duela gram.
Jebać.